Siemanko widzowie, dzisiaj witam was na moim kanale i dzisiaj z, z, z tej strony Blueman. Nie no, y, o, ja, ja, ja jestem, to ja jestem, no nie, żartowałem, po prostu to jestem ja. No jeżeli filmik wam się spodoba, y, zostawcie łapęcy w górę, subskrypcji, no i dzwona na moim kanale, z góry dzięki. I bardzo wam dziękuję, że zostawiliście aż y, tyl, że aż tyle nas tu jest na tym y, kanale, więc też z góry dzięki i y, naszym challenge'em nie, nie jest to taki challenge z broniami czy coś, że gramy jedną bronią, tylko naszym challenge'em jest y, zdo- zdobyć skin. Obojętnie to jest jakiego, ale musimy w tej kategorii właśnie y, zdobyć skina, więc to będzie y, mega, mega fajne. A, no i co? Mm, właśnie o to chodzi, żeby zdobyć. Mm, więc no ogólnie co? Ja już mam zamiar lecieć na tamto miejsce, tu gdzie widzicie, y, tam, polecieć tam i wykonać zadanie. Jak wykonam zadanie, to uda też mi się, no spróbuję po prostu zdobyć, y, nie wiem, no jak widzicie, y, z naszej y, czworo grupki mam najmniejszy poziom, a no już niektórzy mają trzysetny poziom, a u mnie jest taki minus, że nie wiem dlaczego, ale ja na drugim koncie mam sto któryś, a nie mam takiego y, porządnego y, levela. No. Kiedyś miałem trzysta któryś poziom, ale to w, inny, w innym sezonie. Natomiast chciałbym zdobyć mm, właśnie poziomu, yy, że, żeby mieć duży, yy, dużą reputację i dzięki temu yy, będę mógł sobie kupić yy, za gwiazdki jakieś, ja, co, jakąś nagrodę, jakąś rzecz lub też skina.
Już tutaj widzę taką tą gwiazdkę. Odbieramy ją szybko i idziemy po ostatnią, y, dzięki której będziemy mieli skina i właśnie o to chodziło, więc challenge jest już praktycznie zaliczony. Dziękuję bardzo, właśnie tym sposobem dostaliśmy skina. Y, nowy strój, więc ja się bardzo cieszę, nie wiem jak wy, ale ja się bardzo cieszę. Kupuję sobie bossa, bo mam y, w miarę, y, w miarę mi y, uciekło mi to słowo, ale mam na tą chwilę mało golda, ale mia miałem na wystarczająco tyle, żeby kupić bossa. Ile? No, mamy te, mamy taką kawalątek y, poziomu. Już nam niedużo zostało. Dobra, y, właśnie przejęliśmy flagę, więc bardzo fajnie. Szybko le leczę się. Wyduźdam sobie poteczkę. Teraz dużą potkę wyduźdam. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego najazdu. Dobra, lecę z bossem. Wieżyczka się przyda. Uuu. Bardzo ciekawe i istotna rzecz dla mnie będzie. Jak snajperka się znajdzie, to też nie zagardzę snajperką. Okej. Mam ammo do snajperki. Ajajaj. Było blisko. Trzeba przeszukać. O.
Ło, damage'a mi to zadało. I już tutaj widzę miotełkę, więc chętnie się przyda. Okej. Wyposażę sobie i wymieniłem sobie na coś. No a teraz lecę do mo- moich ludzi. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że po drodze spotkam jakiegoś y, przeciwnika, to może go zabiję i zrobimy jakąś likwidację, bo na razie nic nie widzę i nie mam bladego pojęcia, gdzie y, mogą być. Mam takie pytanie. Jest to zbyt dziwne, dziwna odpowiedź, ale skąd na ciepłym terenie znajduje się lodowy kamień? Powiedzcie mi, widzowie. I tam też. No tak, są połączone ze sobą i jest tu niedaleko, no ale jest kilka chyba, nie wiem, metrów. To się jak, to jest nielogiczne. Dobra, nie rozumiem tego. Napiszcie, widzowie, w komentarzu, o co z tym chodzi, bo trochę tego nie rozumiem. Nie wiem teraz, czy mam podjeżdżać y, kolwiek typów, bo nic nie mam na daleko, więc kto wie, co się może stać. No pewnie, pewnie coś najgorszego. Dobra. Łyso? Dobra, wyjaśniam gościa. Wyjaśniony. Konga mu sprzedałem. Stary, a tobie konga sprzedać? No dobra. Teraz ci będzie łyso, fiarzu. Konga? Cyk, cyk. Leżysz? I temu też konga sprzedać? Dobra, widzowie. Easy. No i kolejnego, kolejnemu chyba trzeba konga sprzedać.
No chodź tu, typie. Spokojnie, wyjaśnię cię. Dobra, konga ci niestety muszę sprzedać. No ty, Kongu. No, co? Siema, byczku, jak tam? Dobra, Kongusa bierz. O ty typie. Chodź tu, Konga ci sprzedam. Dobra, leży. White'a ma? Dobra. Fajowo. Aha, bo mnie tu strefa zjada. A ja tu się patrzę, czy ja, jakiś chłopczyk, bo on się tak dziwnie patrzył. Dobra, pozbieram sobie ich resztki. Eee, nie, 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 nie mają jakichś najlepszych. Spokojnie. Czy ty się dobrze czujesz? Ja się pytam, czy ty się dobrze czujesz? No jasny gwint. Dobra. Szybko na miotełce lecę. Lecę, bo chcę. Kolejna Mukonga. Coś mnie irytuje. Dobra. Idziemy im sprzedać takie kongi, że się popamiętają.
Lecę, bo chcę. No kurde, nie ruszaj się, byczku. Było trzeba jaśniej. No właśnie. Lecę, bo chcę. Dobra, wejdę sobie tutaj. Nie mam bladego pojęcia, yy, czy tu ktoś jest. Aha, tu ktoś leci, tak? To wyjaśnię typeczka. Tylko, tylko nie na górę wlatujesz. Można jaśniej. O kurde. Co się tam dzieje? Lecę, bo chcę. Siema stary. Ty, wyjaśnili go. Jasny gwint. Dobra. Lecę, bo chcę. Dobra, idę szukać kolejnego, bo troszkę mało killi. Lecimy, bo chcemy. Po prostu. Oni, oni się tam biją. Zarkonga ci strzelą. Nara. Jesteś zostajesz właśnie wysłany do obby. Dobra. Fajnie, fajnie. Właśnie się wyjaśniło. Gdyby nie strzelał, to, to, to jeszcze by troszkę pożył chłopczyk. Ale no, takie życie bywa. Ja to robię dla Fortnite'a, a nie bo mi się chce. No może trochę. Lubię zabijać typów. Napiszcie w komentarzu, czy wy też o tym sądzicie. Proszę, coś mega O G. Aha. O G to może być tylko snajpa, nie? Fajnie. Fajnie, fajnie. Ale ja, ja bardziej czekałem, żeby mieć dwa klucze. To bym sobie przynajmniej syknął y, to do spamienia, nie? Dobra, no. Tr- trudno się mówi. Ale mo- może kiedyś marzenia się spełniają, no tylko trzeba na nie czekać.
To jakiś fajny, yy, zlutowany lód. Nie mam bladego pojęcia, co może się stanąć, ale coś się zaraz stanie, bo ja tam polecę. Ty! On ma katanę. Ty kurde. To jakiś dobrze uzbrojony napastnik. Dobra, myślałem, że be- będzie easy, ale widać, że coś nie będzie chyba easy. O kurde. To jakbym tu spadł? Ty nie, sprzedaję na, naszemu Konga. Jasny gwint. Nie. Dobra. Kolapsować czy nie? Kurde. O kurde. To on to widzi. O kurde, o kurde. Jak? Ale on mi sprzedał. No niestety widzowie. Yy, zobaczymy. Ja wyjdę teraz do lobby. Zobaczymy co ten. Co odbierzemy. O, kurczaki. Było blisko. No, już mi niedużo. Ale i tak poszło na, nawet, nawet. Ocencie w komentarzu, czy poszło mi dobrze. Wątpię, że mi to starczy. No, już mi nie starczy.
Dobra, no, ale i tak jest okej. Dziękuję widzowie wam za oglądanie tego filmiku. Ja się z wami żegnam. No, a, no i jeszcze w sumie ten skina odebraliśmy, nie takiego tego skina. Jej odebraliśmy. Ja, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Pa, pa!
Zatrzymaj nagrywanie.